Siemka, tutaj SnajperGamer i witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Na tym kanale będą testowane różne serwery Minecraft, ale nie tylko, bo jestem w końcu snajper. Czyli kojarzy się z grami typu Battlefield 3, Combat Arms, Call of Duty, Grand Theft Auto 4 i już niedługo premiera Grand Theft Auto 5. I wiele innych gier będzie pokazywanych na kanale SnajperGamer. Mogą to być różne symulatory, czy gry i zombie typu Dead Island. Mogą to być wszystkie gry, które zapragną widzowie. Właśnie jestem na serwerze mysg.pl. Serwer jest prowadzony z aktualną wersją 1.6.2. Jak sama nazwa wskazuje, są tutaj Survival Games. Czyli no, ten serwer ma nacisk na Survival Games. Jest tu bardzo dużo, jest ponad 40 aren, jak mieć ponad 40 aren, jest koło 100 osób. Full ile może być osób, to jest 1000 osób, to bardzo dużo. I tak bardzo się nie laguje. Bardzo dużo osób tu wchodzi, bardzo popularny jest ten serwer. Oczywiście dla miłośników SG. Dzisiaj pokażę Wam dwie mapy, może trzy Survival Games, ponieważ wszystkich to nie zdążę. To oczywiście jest 40 aren, to jest za dużo. Więc dałem 10 to jest akurat na serwer, ale tutaj jest akurat się nazywa SG, mysg.pl. Będzie w opisie jeszcze raz nazwa. No to normalne, że będzie dużo osób. I bardzo fajny serwer, wyjątkowy, gra tu bardzo dużo takich popularnych youtuberów. Bardzo dużo popularnych youtuberów i właśnie takich osób no, bardzo sławnych, no na pewno znacie tam Minecraft Glow, SKKF, różni, prawda? Dobrze, pokażę Wam może teraz jedną z 42 dokładnie mapek. Zaczynajmy. Zobaczmy. Którą by tu wybrać? Widać, że jest po 0. Tu jest 18, może to wybierzemy. O, akurat się zaczyna. Prawym przyciskiem, jak się kliknie na szmaragd, wyskakują nam klasy. Akurat wybiorę Soldier. I przedmioty dostanę po 60 sekundach od startu. Każdy może wybrać sobie dowolną klasę, jaka tam jest. Można później ulepszać za pieniądze, które się samemu zdobędzie. Nic nie ma.
Czym ja biję? Czym ja biję? Pewnie przegrałem. Okej. Drugi raz. I przegrałem. I fail. No jak mówiłem, nie jestem miłośnikiem SG, ale nieraz mogę sobie pograć. No pójdźmy no arenę. Teraz mi poszło. W ogóle nie zauważyłem tej kamiennej siekiery, którą mam. Tak to bym od razu nawalał z tej siekiery, kurde, a tak. Patrzcie, jest 10 jest klas, które można wygrać. Ta jest akurat włączona, to jest 8. Powracam znowu, ponieważ miałem crasha. Przepraszam was za to. Uuu. Nie wiem, co wybrać. To wybrać. Tak, jest 10 klas. Dwie są tymczasowo włączone. Ale na przykład klasa Soldier daje nam po 60 sekundach gry daje nam przedmioty kamienny miecz i skórzane buty. I to jest moim zdaniem najlepsza, bo można sobie za te końce, które się zdobywa, chyba po 10 końców idzie z zabitego przeciwnika. I to jest chyba się tam za 500 końców się ulepsza wybraną klasę. Na przykład klasa Pyro daje nam tyle samo daje życia i prędkości. Dobra, wybieram to, bo już startujemy. Może teraz lepiej nam pójdzie. Mi pójdzie, bo widzieliście, jak mi poszło wtedy. I nic nie zebrałem. Dziękuję. Po mnie już. Uff. Kurde. Nie wiem, ile jest osób. Mapy są bardzo fajne. Bardzo fajnie są zrobione. Wszystkie mapy, te 42. O. Fajne, takie urozmaicone są. No nic więcej nie mam. O, jest. No i po co mi to? Dobra, mam miecz. Dostałem go właśnie. 60.
No nic nie ma, no. Nic dla mnie nie ma. Jak widzicie, mam jeszcze jedno dodatkowe serduszko. A jest to dlatego, że już trochę gram. Już mówiłem, że mam jedno serduszko, dlatego, że już trochę gram i właśnie ten expienie czy coś. Serduszko. Zobaczmy, co my tu mamy. Czyżby ktoś tu był? Ktoś tu jest. O, jest, kompas wskazuje, gdzie jest najbliższy przeciwnik. Kurde, uciekaj, debil. Przepraszam, że tak mówię. Ale nienawidzę takich ludzi, którzy tak uciekają. A, mam tutaj. No, zobaczmy, co tutaj może się przydać. Łuk wezmę. To się nie przyda. Dobra. Mam strzały. Mi się zdaje, że trochę jest tutaj za dużo skrzynek, bo później jest, wszyscy są tak uzbrojeni. Za dużo skrzynek. W każdym domku są po 3, jeszcze patrzę. Jeszcze zrobił. Jest tak dużo. Znaczy niby dobrze dla mnie, tak, ale no moim zdaniem nie powinno być tak dużo. Po prostu kto znalazł, niech się cieszy, a nie tak każdy znajdzie po 6-7, to już ma całe uzbrojenie. Jak się tam dostać, kurna. Bo tam są dwie. Na pewno nieodkryte. Gdzie jest najbliższy przeciwnik? Bo kompas pokazuje najbliższego przeciwnika. To jest dobre. Dobra, nic nie zniszczone. Wiecie, może pójdę po skrzynki, bo nie wiemy, jakie uzbrojenie będzie miał ten nasz przeciwnik. Właśnie nie wiem, co jest lepsze, czy złote, czy kolce, tak się właśnie zastanawiam. Pójdźmy to po tą jedną skrzynkę.
O, jest tam, jest tam. Może z łuku go trafię. Ucieka, kurde. Nie, tak go nie trafię. Na pewno go tak nie trafię. Jest tam. Właśnie. Ty. Kurde, z takiej... No i po mnie, dobra, po mnie. Dobra, zabiłem tam kilku. Ile zabiłem? 7? 7 chyba. Łącznie. Nie. Nie wiem, czy to łącznie, czy w ogóle sensem. Zagramy jeszcze z dwie mapki. Co to jest? O, jeszcze na tej mapce nie byłem. To przynajmniej zwiedzę. Weźmy może teraz... No bo... No nie wiem co się... Bo tu jest życie 120, tu jest 110. No ale to tak... Dobra, biorę to. Ile tu może być? 24 osoby może być. To mapce. To chyba tak we wszystkich jest tak coś około 20. Bardzo fajny serwer, proszę wejść i samemu zobaczyć. Bardzo dużo XG, bardzo fajne, bardzo dużo ludzi. Naprawdę fajny serwer. Jeszcze tak dla zabawy sobie pykam. Tutaj patrzę, co jest. Jeszcze jeden diament by się przydał. Dobra, ja idę. Nie chce mi się marnować czasu. Chociaż na tyle osób to dobrze tam skrzynki są. A masz. Ucieka, ucieka. Wiedziałem. A chodź. Nie! Złote jabłko. O. Skrzyneczka. Co tu mamy? Byle dalej. Dobra. Jeszcze, nie, już cały jestem, tak? Cały. Cały? Nie, jeszcze butków nie mam. Od teraz zostałem.
Ile graczy jest? 16, dobra. No idzie za mną jakiś gościu. Muszę się bać o niego. Żeby tu pójść. Może na tej wysepce coś będzie. Tylko jak tam wejść w ogóle? O kurde, nie. Idzie za mną. Koniec. Odwal się. No i po mnie. Nie, zagram jeszcze jedną mapkę, bo teraz to w ogóle... Wcześniej mi jakoś dobrze szło, dwa razy wygrałem w ogóle całość. Całe SG. No i co? No i nic oczywiście. A teraz to do odcinka nie mogę tak grać, nie mogę. O, na tej mapce też nie byłem, ale zapowiada się fajna. Polskie flagi. 15 sekund. Zaczynamy. To ja zawsze biorę Soldier. Dobra. To ja myślę, że wziąłem spodnie. Co to jest? O, widzę kogoś. Nie zabiję go. Znajdzie się. On ma... Nie mam szans z nim. Jest, dzięki krowo. Po prostu mandzio. Mandzik. Jest, uratował mi życie. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale Spoko gość. Fajne tutaj są zrobione te... Nie! Słyszałem, że ten sam nie bije. Albo może i ten sam. Tak, ten sam. Zabił tamtą krowę. Niemożliwe. To jest niemożliwe. O. Ja przegram. Ty, on ma miecz. Jest! Udało się. Dobra. Dobra. No. Nie ma za swoje, kurde. Zawsze nie mam w ogóle nic, miałem tylko drewnianą siekierę i buty skórzane, a on miał tunikę, kurde. Miecz jeszcze kamienny. Przetrwałem, to najważniejsze. Co to jest napisane? This is where we left the boat, I don't understand. We went for elsewhere. O. Nie! No i co? Kurde, po co ja to przeczytałem? A to on taki głupi, kurde. Dobrze, to będę kończył. Ale mnie waliło. Napiszcie, czy wam się podobał i czy mam w ogóle ten kanał rozwinąć. Bo ja to jest mój pierwszy odcinek. Oczywiście to nie będzie tylko o Minecrafcie, ale tak jak mówiłem na początku, jeszcze o różnych grach, strzelankach, symulatorach. Napiszcie, czy wam się podobało, a jak tak, to oczywiście dajcie suba, lajka i spadł. Suba, lajka, komentujcie, napiszcie, co o tym myślicie i przetestujcie tą mapę. Cześć!